Dobra, teraz tak jak wspomniałam na początku poprzedniego rozdziału, chciałabym wprowadzić tutaj troszkę trójwymiarowości, obserwując właśnie moje, obserwując właśnie moje zdjęcie. Odblokowywuję sobie teraz moje zdjęcie. Włączę je już może, bo w sumie dlaczego by nie? Już nie muszę go ukrywać pod spodem, bo już wszystko obrysowałam. I tak obserwując sobie je tutaj z boku, troszeczkę będę naśladowywać niektóre cienie, które tutaj budują mi kształt. Nie będę chciała ich wprowadzać zbyt dużo. Myślę, że troszkę na dzbanku i trochę tutaj na tej paterze i myślę na pojedynczych gdzieś tutaj pomarańczkach, żeby tylko ten kształt był troszkę bardziej zbudowany. I właśnie, żeby stworzyć taki cień, możemy to zrobić na dwa sposoby. Albo możemy użyć właśnie naszego Pathfindera, którego mamy tutaj również we właściwościach. Na przykład jeżeli stworzę sobie jakiś cień, na przykład za pomocą takiego rysunku. Na razie tylko tak rysuję, przykładowo. Tutaj klikam dwukrotnie, żeby zmienić kolor, daję jakiś troszkę ciemniejszy. No i teraz zaznaczam moje oba obiekty z shiftem, czyli dzbanek i ten potencjalny cień. Jak widzicie, Pathfinder mi akurat, czyli ten filtr ścieżek mi się tutaj ukryły gdzieś na, na moim pasku właściwości. Ach, może ja to gdzieś wyciągłam albo zamknęłam, ale to nie ma problemu. Wchodzę w menu okno i wybieram opcję filtry ścieżek, czyli Pathfinder, w zależności od tego, czy macie właśnie po angielsku czy po polsku. No i ja myślę, że wybrałabym tą opcję po prostu podziel, czyli do cięcia wszystkiego wszystkim. Rozgrupowałabym to teraz. kontrol Shift G. Usunęła ten zbędny element. No i jak widzicie, mamy tutaj cień. I to jest jedna z opcji, tylko też pamiętajmy o tym, że wtedy ten nasz obiekt zostaje porozcinany na takie elementy. Cofam do momentu, kiedy właśnie ten mój cień jest. Muszę cofnąć jeszcze, dobra. No i teraz daję sobie tutaj kolor, troszkę ciemniejszy. I co teraz mogę zrobić? Szukam sobie w moim menu warstw, tylko czekajcie, aha, bo to jest jakaś warstwa, której nie potrzebuję. Tak, tak. Więc to usuwam, dobra. No jak widzicie, mamy tutaj moją warstwę z dzbankiem, tutaj, i mamy warstwę cienia, tutaj. I ym, teraz, żeby stworzyć maskę, czyli ten obiekt będzie nam przysłaniał nasz kształt, ale w żaden sposób go nie przytnie i będziemy go mogli w dowolnej chwili przesunąć. Żeby to zrobić, najłatwiej to przesunąć ten nasz obiekt, który chcemy, żeby był tym elementem docinającym nasz element powyżej.
Na warstwie właśnie popod ten obiekt, a następnie przytrzymując Shift zaznaczam tutaj te dwa obiekty, żeby świeciły mi się czerwone czy tam zielone, w zależności od tego, jaki kolor jest tego zbioru warstw, te punkty. No i teraz najeżdżam na moje oba obiekty i klikam prawym. Czekajcie, tylko troszkę zmienię sobie perspektywę, żeby mi nie ucinało okienka. Klikam prawym i daję utwórz maskę przycinania. Po angielsku będzie to Create Clipping Mask. No i jak widzicie, coś się zadziało, ale widzimy też, że kształt naszego dzbanka jakby się stał przeźroczysty. Ja już tutaj to naprawiam. Wchodzę sobie w mój obiekt. Klikam teraz tutaj w mój kształt. To jest ta pierwsza warstwa, a warstwa poniżej to jest właśnie warstwa, widzicie, tego obiektu. No ja sobie tutaj klikam, żeby ten górny obiekt mi się podświetlił. I teraz wybiorę sobie kolor i zobaczcie, yy, zmienił mi się tak, jak chciałam, żeby to było. A jeżeli kliknę tutaj, yy, to zobaczycie, że mój obiekt dowolnie sobie mogę przesunąć. Jest on nadal w takim samym kształcie, a w żaden sposób nie ingeruje mi w mój obiekt, który miałam tutaj na początku. Więc zróbmy teraz to dalej w następnym obiekcie, a myślę, że potem spotkamy się już w momencie, kiedy wszystkie cienie zostaną nałożone. Teraz wybiorę uszko. Tutaj jest moje uszko. Narysuję taki obiekt, który będzie mi przycinał troszkę tutaj kolorem to, co jest blisko krawędzi połączenia. Może zrobię taki sam kolor w sumie jak tu, albo dobra, troszkę ciemniejszy niż ten kolor tutaj. Dobra. I teraz muszę z tą warstwą zjechać w kolejności pod spód mojego uszka. Tutaj w ogóle mogłabym kliknąć i ponazywać te warstwy. Nazwę go ucho. No i teraz zaznaczam oba. Najlepiej, żeby właśnie świeciły się tutaj te znaczniki. Wtedy jestem pewna, że wszystko jest, co potrzebuję, zaznaczone. I teraz wybierając właśnie moje narzędzie strzałki, jednej bądź drugiej, klikam prawym. Nie trafiłam. Jeszcze raz. I daję utwórz maskę przycinania. No jak widzicie, znowu to uszko mi zniknęło, a tutaj pojawiła mi się grupa, ale już wiem, jak to naprawić. Po prostu wybieram moje ucho właśnie takim kolorkiem. No to dobra, to tutaj ustawię jakiś różowy tego ucha.
Powiedzmy takie coś. Takie coś. I jak widzicie, mój wazon już tutaj trochę został wycieniowany. Tutaj na to mogłabym w ogóle nałożyć jeszcze jeden kształt, tylko byłby on ciemniejszy. Więc wracając do mojego mm, tutaj dzbanka, mogę stworzyć jeszcze jeden kształt. Tym razem dam mu ciemniejszy kolor. Wejdę w, dwukrotnie klikając w kolory. Zmieniam na taki bardzo ciemny kolor. Tutaj, jak widzicie, to jest ta warstwa. No i teraz wystarczy, że włożę ją pod spód mojego dzbanka i ona automatycznie staje się maską przycinania. Już nie muszę teraz ym, klikać tych następnych opcji, żeby zaznaczyć. Wystarczy, że po prostu przeciągnę we właściwe miejsce, w tym przypadku właśnie y, nad tą warstwą, którą stworzyłam jako pierwszą maskę przycinania. No i co? I teraz dodam sobie kilka cieni na moich pomarańczach, paterze, no i tutaj tej pomarańczce i widzimy się za sekundę. Dobra, jak widzicie, wszystko udało mi się już wycieniować. Efekt prezentuje się następująco. No i myślę, że możemy przejść do dodatkowych elementów, które pozwolą nam jeszcze bardziej udoskonalić naszą pracę. Na pewno pobawimy się jeszcze z gradientem. Troszkę porozmazujemy może nasze wektory. No, dodamy też jakieś tekstury, może stworzymy prosty pattern, który uzupełni nasze tło, żeby stworzyć coś à la tapeta. Więc yy, zapraszam do kolejnych wideo.